Drogi baranku, dzisiaj robimy sobie takie czytanie, gdzie szukamy szczęśliwej karty dla każdego znaku zodiaku, oczywiście losowo, z okazji piątku trzynastego. No i u Ciebie wygląda na to, że jedna jedyna karta się w talii odwróciła, czyli jest w ułożeniu negatywnym, jest to giermek buław, więc bardziej będzie to e, wskazówka dla Ciebie. Niezobowiązująca oczywiście i może dotyczyć to na przykład jednego baranka na świecie. Odwrócony giermek buław oznaczałby, że niektóre baranki mogą odczuwać takie przemożne zmęczenie, yy, mówiące nam o tym, że nie chce nam się na przykład rozwijać, yy, w coś wątpimy. Jak nie mamy swojej osoby, nie jesteśmy z nikim, to wątpimy, że ta osoba się pojawi w naszym życiu. Może nam się nie chcieć na przykład uprawiać seksu z partnerem. Możemy być po prostu mocno zmęczeni w takiej energii. I życzę Wam z całego serca, żeby to była przemijająca energia. Wiecie, wiosenny czas to jest czas przesilenia, burz, być może coś Wam dolega, może jesteście przepracowane, przepracowani, może macie, no jak my wszyscy, jakieś problemy i jakieś chwilowe przesilenie tego. Wam życzę, żeby to było przede wszystkim tylko chwilowe i proszę zadbajcie o siebie, jeśli oczywiście ta karta z Wami rezonuje. No to dobranoc, baranku, i wszystkiego, co dla Ciebie najlepsze. Pozdrawiam.